Po sukcesie Małego zusu już niebawem ruszy program Mały ZUS Plus, który także umożliwi małym przedsiębiorcom zaoszczędzenie kilkuset złotych miesięcznie. Szacuje się, że dwa razy więcej firm będzie mogło skorzystać z tej ulgi. Od ubiegłego roku mali przedsiębiorcy mogli skorzystać z tak zwanego małego zusu. Z tej możliwości skorzystało w sumie ponad sto siedemdziesiąt tysięcy firm w całej Polsce. W lutym natomiast zacznie obowiązywać Mały ZUS Plus.
To jest właściwie ta sama ulga, tyle tylko, że będzie mogło z niej skorzystać zdecydowanie więcej przedsiębiorców, a to dlatego, że limit przychodu został zwiększony. Tak jak przy małym zusie dotychczasowym do stycznia limit przychodu wynosił sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych, tak teraz w małym zusie będzie sto dwadzieścia tysięcy złotych, czyli jest szansa, że więcej firm będzie mogło skorzystać. Różnica w małym ZUS Plus, bo tak jest to nazwane, jest też taka, że składki będziemy tym razem liczyli nie od przychodu, ale od dochodu.
To także spowoduje, że więcej firm będzie mogło skorzystać z obniżonych składek. Tym razem przedsiębiorcy mają sporo czasu na zastanowienie. Zgłoszenia do Małego zusu Plus będą przyjmowane od pierwszego lutego do drugiego marca.
Warto się zastanowić, ponieważ opłacamy niższe składki, ale z niższymi składkami związane są też niższe świadczenia, więc jeżeli tutaj mamy taką sytuację, że, ym, zależy nam na wysokich świadczeniach, na wysokiej emeryturze, a stać nas na opłacanie składki w odpowiedniej wysokości, to być może ten mały ZUS nie jest dla nas korzystny. Ale oczywiście, jeżeli startujemy z biznesem, y, i wiemy, że te przychody nie są za duże, to warto, y, przemyśleć i ewentualnie opłacać składki w niższej wysokości.
Niestety program niższych składek nie jest adresowany do wszystkich przedsiębiorców.
Nie mogą zgłosić się przedsiębiorcy, którzy dopiero rozpoczynają działalność gospodarczą, ponieważ oni mogą skorzystać albo z ulgi na start, albo z preferencyjnych składek. I dopiero wtedy, gdy wykorzystamy te możliwości, możemy zgłosić się do małego ZUS Plus. Tak jak w poprzednim małym zusie, który zgłaszaliśmy do ósmego stycznia. Tutaj też musimy pamiętać o tym, że z tej ulgi mogą skorzystać przedsiębiorcy, którzy opłacali składki na ubezpieczenia społeczne w ubiegłym roku przez co najmniej sześćdziesiąt dni, czyli prowadzili tą działalność przez co najmniej sześćdziesiąt dni, są wpisani do Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, prowadzą tą działalność gospodarczą nie na podstawie karty podatkowej i nie są zwolnieni z rozliczenia V A T i nie są też członkiem, e, spółki jawnej. Co też istotne, nie wykonują tej działalności dla swojego pracodawcy. Wtedy też nie będziemy mogli skorzystać z tej ulgi.
Zainteresowanie ulgą może być spore. Pokazują to dane dotyczące małego zusu. W styczniu chętnych do skorzystania z programu było blisko pięćdziesiąt tysięcy firm, w tym tysiąc osiemdziesiąt sześć firm z terenu rybnickiego oddziału ZUS, a tylko z Raciborza stu ośmiu przedsiębiorców.